Siema, siema, z tej strony Albana, dzisiaj Lunox. Nasza zagubiona w czasie czarodziejka. Ogólnie sporo grywam Lunox ze względu na to, że bardzo lubię jej mechanikę, naprawdę. Jak na postać, która ma dwa razy... Nie wiem, skiepściłem to trochę. Po prostu ma dwa jakby żywioły, żywioł światła, żywioł ciemności. To jest w niej takie wyjątkowe. Jeszcze dostałem skina z King of Fighters Bingo.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Z tych darmowych. Nie oby to było coś dobrego. No widzę tutaj może być ta Fanny niezła. A ja tu widzę, kurde, już się gość. Już się, kurde.
I think I've met you in one of my dreams.
Goń się. No goń się! Nie, gościu ewidentnie troluje. Okej, dobra.
Who knows if this is actually just a dream?
Trochę się wychilujemy. Dam zakład, że gościu się wywali na tych.
Why does the fight never end?
No ale to w końcu jest ten. Dobra. Bum. Okej.
I'm willing to sacrifice myself for this world.
O, stary. Ah. Mogłeś to dociągnąć. Okej. Jak tu podejdzie? Będzie super. No ogólnie właśnie magia Lunox polega na tym. Czteroskillowy mag. Nie dość, że to zadający niezłe obrażenia magiczne.
Balance is the only truth.
Jeżeli zbuduje się manę, to ogólnie nie trzeba już schodzić z linii. No i ogólnie ten irytujący właśnie damage. Nie ma niczego innego, patrz.
Met you in one of my
I ten niby brak cooldownu. Okej.
Who knows if this is actually just a dream?
Ja się tam cieszę. O Jezu. Okej. Fajnie, że Kaczan tu przyleciał. A i dwie możliwości ultnięcia. Nie dość, że może się stać niewrażliwa, nie dość, że może mieć Infinity ciemną umiejętność pierwszą.
Too long, forgotten who I was.
Naprawdę. O, Hanzio, złożyłeś nam wizytę. Gdzie on jest? Tu jesteś. Musi być tu. Nie. Nie. No nic.
Z gwiazdek się wychilujemy oczywiście, żeby
Never end.
nasz przyjaciel nie czuł się zbyt komfortowo. Boję się, że ten Hanzo mnie będzie strasznie odwiedzał.
You in one of
Ogólnie oczywiście też zapraszam do subskrypcji,
order without chaos.
czyli to, co ja robiłem. Jezus Maria, idź mi stąd. Dobra, gdzie jest?
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Tu jest. Patrz. Surprise ty! Siema!
Enemy.
<laughs> Widzieliście tę falującą krew? Jezu, jak można tak zdradzić? Okej. Puf.
Is the only truth.
Aj. Szkoda. Okej, widzę, że ten gościu to niezły
I've met you in one of my dreams.
bogacz. Bo miał Sabera legendarnego. O ty. Dawaj, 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 dawaj. Po nim. I to jest magia Lunox. Możesz naprawdę nieźle przywalić gościowi. Dobra, druga próba? Nie, gościu jest tutaj. Aha, okej. Ej, ma całkiem niepełne HP. Jest całkiem niepewny co do
Who knows if this is actually just
wszystkiego. O, siema! <laughs> Dobra.
killing spree?
Drugi las. I tak trzeba gnębić Hanzo. On nie może się nafidować, on nie może nic zrobić. Dobra. Niech te łańcuchy mnie przyciągną, super.
Who I was.
Zgubiłem wątek mało, ale o, dobra, spróbujmy. Jeszcze raz. Dobra, chyba zginę, tak jest. Ale dobra. No i szkoda, że nie dostałem asysty. Ale myślałem, że ta moja dwójeczka trafi tą Mię. Nie, ogólnie ta Fanny Skylark jest teraz fajniejsza. Oj, stary, chyba przeliczysz się, nie. Całe szczęście, że Kaczan nie zginął, bo to by było trochę słabo. O kurde, ja tam widzę jakieś zamieszanie. Tak, Hanzo Duch. Jego ultimate w roli głównej. Dobra, pyk.
A dream.
Oczywiście, że Starlighta miałem jeszcze kosmiczną harmonię, ale wolę ograć tą krwawą Mary. Wiadomo dlaczego.
And forgotten who
No i powiem, że obiecałem. Dobra. Dobra, kaczan. Wyłap, typiarzy. Dobra. Bum, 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 bum. Jest. Ogólnie to gładziutko gierka chyba pójdzie. Rzadko się trafia taki gościu, co by ogarniał to. I will leave the game. No sorry, stary, taka jest logika. Atakujmy tego Ej! Dobra. Atakujmy światłość. Po prostu. Dobra, pyk. Okej. Czyżbyś chciał coś zrobić?
Who knows if this is actually just
Uuu. Siema, stary. Dobra, nie będę go gnębił. Będę dobrym człowiekiem.
Why does never end?
Będę ciebie gnębił. Będę ciebie gnębił. A tak mi się odwdzięczasz?
I've been away for too long.
Tak mi się, gościu, odwdzięczasz. O! Dobra, trafiony. Puf. Jeszcze jeden. Aj, nieważne. No, w końcu to Akai. On może nas nieźle. Okej, buduje się dobrze, buduje się dobrze. Ogólnie to idę pod buildzik taki znany dość. Okej, ja muszę się też wycofać, wiadomo dlaczego, chociaż możemy wziąć tego. Dobra. Nagrywa się? Tak. Ej, stary, no do cholery, no wkurzasz mnie teraz. Ech, zabrakło trochę. Dobra, jesteś, tu jesteś. A ja tu widzę jakieś... Uuu. Nie, nie wiem, po co było ultować. Dobra. Zużyjmy naszą świetlną... Naszego świetlnego ulta. Okej. O kurde. No, ten King of Fighters skin całkiem fajny, ale nie będę go kupywał. Może, że kiedy... Dobra. Myślę, że nie uda mi się przeżyć.
You have been slain. An ally has been slain.
Uuu.
Our turret is under attack.
Ale ma śmieszne te. Co, ona ultnęła? Tak, ona ultnęła. Możesz się łapać. Aj, to była pułapka. Okej. Chociaż mogłem się tego spodziewać.
Balance is the only truth.
Mamy Faramisa. Okej, chodźmy tutaj, spuszujmy. Dobra, wykorzystajmy to, że mamy teamek świetny. Mamy świetną Fanny.
Has been slain.
To musi pokazywać, patrzcie. Naprawdę. Okej, który jest zły, który jest dobry. Nie wiem w sumie.
I think I've met
Dobra, zabijmy tego. A tam się skryłeś. Dobra, musisz. Nie ma innego. Okej, proszę. Jest super. A teraz myślę, że trochę się pohealuję, żebym miał też tą.
a dream.
O, hu, hu, hu. How do you mean? No, kiedyś
Forgotten who I was.
by mnie to zabiło. Ale te zmiany Hanzo były naprawdę bolące.
Balance is the only truth.
Zabolały go. Aż mi się żal zrobiło jego. Przez chwilę. Okej. Ale to zawsze jest Hanzo, to jest zawsze ten...
I think I've met you in one of my dreams.
Okej. Co jest? Czyżby to było...
Who knows if this is actually just a dream?
Aha.
Killing spree!
Co jest? Zabił go? O Jezu. Ta dopiero co igra z losem. Dobra. Myślę, że będę w tej niewidzialności. Okej, miejmy tą światłość. Chociaż tutaj by się przydała bardziej... O, dawaj. A, nie masz tych. Zużyłeś. Nie, nie miałeś też ulta. Szkoda trochę. Dobra, cyk to, cyk tak. Dobra. Nie podoba mi się to. Okej, chodźmy tam. Prowadź. Dzielnie.
Ja bym się zasadził na tego Dairota. Ale tak wiadomo jak.
Our inhibitor turret is under attack.
Nie poszedł do końca. Czyżbyś poszedł na ten? Żeby miał te dwie formy nastakowane. Okej. Cyk. Cyk.
Our turret has been destroyed.
Gdzie ten gościu? Ja już nic nie rozumiem. Dobra, okej.
Why does the silence never end?
O, ale bym się na niego... O Jezus Maria. Tu jest nieprzyjemna sytuacja.
Balance is the only
Kurczę, żebym tak umiał ogarniać ją jak ten gościu.
Under attack.
To by był już cud.
Order without chaos.
O fuck. O fuck, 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 fuck. Ajajajajajaj. Dałem się zaskoczyć. Przyznaję.
An enemy has been slain.
Strasznie dałem się zaskoczyć. Ale spokojnie. To jeszcze nie koniec. Chwila, co jest? No, dwa razy kupywał. Kumam. Tak, gdyby ta Kerry zaczęła grać lepiej. A no właśnie, teraz która jest lepsza?
Initiate retreat.
Pod Golden Staffa i Demon Hunter's Sword. I... A może podkryty? Cholera jedna wie. A ta Fanny, jak na Fanny nastała, kurde.
Ally has been slain.
O stary. Kurde, co jest? Dobra.
He knows.
A ja cię kręcę, weszłem w tą strefę już. Że ja zwalam wszystkie te.
An ally has been slain.
Ale my musimy... Ej, w sumie? Ona bierze turety? My jesteśmy zadowoleni, ale nie wiem po co. Nie wiem, po co się wbijasz. To by nam w zupełności wystarczyło. No i patrz. Giniesz siódmy raz.
Ally has been slain.
Kurczę, no. Za daleko się posunęłaś. Tak w mojej ocenie. Okej, pójdźmy w kryształ.
Never end.
O dziwo, on daje więcej niż krwawe skrzydła, chociaż że dają HP za każde O, jakaś impreza tu się szykuje. Dobra.
Enemy killing. Enemy rampage.
Dobra.
An ally has been slain.
O, wow, wow, wow.
Slain.
Ale zjarasz się. Nie. Lifesteal. O, nie, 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 nie. Nie poddawajmy się. To jest do wygrania, ja to czuję. Ja to czuję w moim sercu.
Enemy has slain Lord.
Kurczę, gdyby nie ta Kerry. To znaczy, Kerry całkiem spoko, ale Johnson, czemu nie zbudujesz tego Sky Guardian Helmet? Dobra.
Our turret is under attack.
A i tak blisko. Dobra, proszę.
Is the only An enemy has been slain.
Patrz. Ale no tutaj masz. Tutaj mamy dwa całkiem porządne.
I think I've met you in one of my dreams.
Dobra, puf. Jak myślę.
I've been awake for too long and forgotten who I was.
A jak myślałem. Jaki smurf? Z drugiego końca będzie. Okej, udało się.
Who knows if this is actually just a dream?
Nie no, Lunox jest taka, że musi wyłapać.
Ally has been slain.
A, w dużej
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
minionów była pewnie. O. Ta, to wszystko wytłumacza.
Without chaos.
Słuchaj, typie. Nie gadaj. No nie gadaj, no ludzie, no. Nie ma tyle krzepy.
An enemy has been slain.
Kurde, to jest najgorsze.
Initiate retreat.
O Jezu, to jest najgorsze. Dobra, słuchaj. Słuchaj, stary, ja nie mam czasu na te twoje głupoty.
Shut down. Killing spree. Shut down.
Niby ma 8-6, ale no ludzie.
Initiate retreat. Enemy double kill.
To jest do wygrania.
An enemy has been slain.
Ach.
Turret is under attack. Has been destroyed.
Gdybyś takiego nieźle stunował.
Our inhibitor turret is under attack.
Okej, wezmę świetlne.
Our turret has been destroyed.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Dobra, wobec tego ok. 540 potrzebuję. Ja cię kręcę. No pomóc tej... To sprinta leci? Nie wiem. Okej.
Who knows if this is actually just a dream?
Kurde. Bele. Co się...
Can't have order without chaos.
Ej, no stary, no nie rób żeż tego. O Jezu.
You have
O Jezu! Zapatrzyłem się na tą Fanny i patrz. O Jezus Maria, no.
An enemy has been slain.
Dobra. Gdzie one? A ty na hono.
Double kill.
No coś takiego mówię. Ale by było jajo. O, Kerry się odpaliła, super. Czekaliśmy na ten moment. Teraz idź do ataku. Oni za 30 sekund wstają. To może chociaż tier dwójkę. Tier dwójkę chociaż. O Jezu, tego Hanzo zabić. Uuu, dobra. Kurczę, jeszcze pozycjonowanie się.
Why does the violence never end? Lord resurrecting soon.
Lord wstaje. Nie, ja wiem, że tutaj słabo zagrywam, ale... Dobra, to my musimy wziąć.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Proszę, kurde, nie ukradnijcie nam.
I think I've met you. Shut down.
Okej.
Mega kill. The enemy has
O Jezu, co?
An ally has been slain.
Tyż, kurde.
Slain an enemy.
Dobra, spierdzielamy. Trochę słabo.
Initiate retreat.
Trochę słabo to wyszło. Kurde, jeden hit.
Ally has been slain. Balance.
Nie, oni mają kompozycję do wyłapywania tej Fanny. Ja się chcę wyhealować. Naprawdę. Co jak co, ale to muszę przyznać. Aramis? Akai.
Order.
To są dwie takie poważniejsze kontry na Fanny.
Chaos.
No jest jeszcze ich trochę, kurde, no.
Initiate retreat.
Ej, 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 o nie, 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 o nie, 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 panie.
Inhibitor under attack.
O Jezu, o Jezu.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Kurczę, dał się nabrać. Proszę, gościu, nie, nie, nie róbcie tego.
An enemy has been slain.
Aj, no szkoda, no nic. No nic. <laughs> To nic takiego. Fajnie raz na jakiś czas otrząsnąć się z tego szału wygrywania. Kurde, bym wyszedł z tego. No wywaliłem też sprawę, ale co ja na to poradzę? No ta Fanny źle też grała. Dzięki, stary, ty też byłeś spoko. No co ja mogę powiedzieć? Fajnie grała, tylko że jakbyś mniej się wywalała, jakby więcej się skupiała na tym. A tak? Ja zadałem jako drugi najwięcej damage'u z mojego teamu, najwięcej widzę carry zadała, czyli jednak to 12-9, wcześniej 2-6 nie, było tylko przykrywką. Gdyby ten gameplay potoczył się inaczej, możliwe, że mielibyśmy zwycięstwo w garści. A z drugiej strony jestem tak honorowy, dam im wszystkim lajkacza. Ja też tego od was wymagam. Lajka, suba i najlepiej też dzwoneczka, ale zanim się pożegnamy, do powrotu muszę. Tu oczywiście przyjaciele. Nie dzwonić mi teraz. Zapraszam do albańskiej grupy, najnowszej grupy dla moich widzów, gdzie mam nadzieję, że będzie szerzona przyjaźń, a nie nienawiść. Więc zapraszam. Ode mnie tyle. Oczywiście stream działa, zapraszam. I jakbyście mieli coś do donatowania, nie to, że od was wyłudzam, broń Boże, to tylko tutaj. Przyjmuję tylko diamenty. Jak już, to później idź mi z tym, kurde typie. Kolega dzwoni. No to zapraszam do donatowania w grze samej. Za niedługo pokażę wam, jak zasubskrybować mnie w samej grze. A tymczasem nie przedłużam wam, trzymajcie się, do następnego razu, cześć!